Wielki Rocco. Rocco Siffredi Freddy wniósł do porno prawdę życia i sporno uczynił swoje życie. Ten człowiek potrafi wejść do naszych domów i do naszych pragnień. To denerwujące i kojące zarazem. Jest tutaj, aby się obnażyć. Oto pierwsze pytanie. Czy naprawdę można zburzyć granicę między życiem a porno? Za jaką cenę?